Dzisiaj testujemy catering Divine Food, który charakteryzuje się tym, że wykorzystuje produkty ekologiczne. Ponadto stosuje w swoich potrawach takie produkty jak superfoods, e, między innymi miód manuka, który możemy dzisiaj w naszym posiłku znaleźć, czy nasiona chia.
Mhm. I na dodatek wykorzystuje metodę sous vide, która polega na tym, że produkty są pakowane w takie hermetyczne, plastikowe torebki, em, i później gotowane w niskiej temperaturze i przez dłuższy czas, czyli to sprawia, że te, to jedzenie jest bardziej odżywcze i soczyste.
Sprawdzimy to dzisiaj.
Sprawdzimy. <laughs>
<laughs> Też sama nazwa boskie jedzenie, czyli Divine Food, wskazuje na to, że to jedzenie będzie naprawdę pyszne.
Z- zobaczymy, czy rzeczywiście.
Tak, dzisiaj test na boskie jedzenie. Jakie diety oferuje Divine Food? Jest ich kilka. Wyróżniamy wśród nich alkaliczną, bodybuilder, detoks sokowy.
Ale także klasyczną dietę redukcyjną, która dzieli się na standard, wegetariańską i wegetariańską z opcją z rybami, a także dietę sport i warzywno-owocową.
Tak, także tutaj mamy dosyć szeroki wybór. Większość tych diet, a właściwie wszystkie chyba poza dietą sokową, obejmuje pięć posiłków i diety zaczynają się od tysiąca kilokalorii nawet do czterech tysięcy. Dlatego jeśli mamy zamiar przybrać na masie ciała lub rzeczywiście intensywnie trenujemy, to jak najbardziej możemy skorzystać tutaj z tej wyższej opcji.
Hmm. Tak, my wzięłyśmy akurat dla mnie opcję redukcyjną, wegetariańską z rybami o kaloryczności tysiąc osiemset.
Tak, a ja wzięłam dietę sportową, dwa tysiące pięćset kilokalorii i pięć posiłków.
Jakie ceny ma catering Divine Food? Ceny się wahają od pięćdziesięciu dwóch złotych do stu siedemnastu, oczywiście przy tej większej kaloryczności, ale co fajne, rzeczywiście przy zamawianiu na dłuższy czas y, można skorzystać ze zniżki.
Tak, my zamówiłyśmy tylko y, zamówienie jednodniowe. Y, Moja dieta kosztowała około osiemdziesiąt jeden złotych, Agaty dieta około siedemdziesiąt dziewięć złotych. Też przy zamówieniu tej samej diety na jeden adres, tak, to jest bardziej opłacalne.
Była zniżka, tak.
Są też różne dodatki, które możemy sobie zamówić, między innymi wypożyczenie torby termicznej, co może być bardzo przydatne na upalne dni, do których nam jeszcze daleko, ale <laughs> możemy już gdzieś tam o nich myśleć.
No, ale już można, tak.
Wypożyczenie kosztuje pięć złotych za każdy dzień, natomiast po zakończeniu swojego zamówienia możemy ją wykupić za pięćdziesiąt pięć złotych.
Mhm. Możemy też wyeliminować grupy produktów lub od trzech do pięciu pojedynczych produktów i taka usługa kosztuje dodatkowe dziesięć złotych. A także jeżeli ktoś się identyfikuje ze zdrowym stylem życia i ekologicznym stylem życia, może wykupić pojemniki biodegradowalne i ta opcja kosztuje dziewięć złotych dodatkowo.
Gdzie catering Divine Food dowiezie nam posiłki? Właściwie bardzo prawdopodobne, że także do Was i, i do większości osób, które słuchają tego filmiku, ponieważ ten zakres miast i małych miasteczek, do których możliwy jest dowóz, jest naprawdę bardzo szeroki.
Tak, i co fajne, też te okoliczne miasta mają okazję skorzystać z Divine Food Catering.
Mhm.
Z tych dużych miast i okolic, to jest Warszawa, Wrocław, Trójmiasto, ale także Białystok, Lublin, Poznań, Kielce, także no tutaj ciężko nie trafić. <laughs>
<laughs> Dokładnie, więc po prostu zachęcamy Was do sprawdzenia na Dietly, czy jest możliwa dostawa do Waszego miasta. Jak prezentują się w social mediach? Właściwie nie są zbyt regularni w postowaniu.
Hmm.
Ostatni post na Facebooku jest, znajdziemy gdzieś tam około września, a teraz mamy grudzień, więc jest taka pewna przerwa, natomiast...
Ale plusem jest, że rzeczywiście to, co prezentują na swoim fanpage'u, to zdjęcia tych produktów i potraw, więc można rzeczywiście podjąć decyzję na podstawie takich realnych zdjęć i, i realnego wyglądu.
Mhm. Czy nam to w ogóle odpowiada, tak.
Dokładnie.
Więc zachęcamy do sprawdzenia, jak najbardziej.
Także myślę, że to jest duży plus. Czy mają już jakieś opinie? Jeśli chodzi o fanpage na Facebooku, to jest ocena pięć zero i taką ocenę wystawiło dwudziestu sześciu użytkowników, czyli super tak naprawdę, bo na Facebooku może wystawić ocenę każdy.
Tak, to prawda. Natomiast na naszym portalu Dietly tych ocen jest aż pięćdziesiąt pięć i każda z nich jest wystawiona przez kogoś, kto na pewno zamówił tą dietę, więc są naprawdę dobrze sprawdzone.
Mhm, mhm.
I średnia wynosi cztery osiemdziesiąt cztery, co jest bardzo wysoko, tak.
Wysoko.
I właściwie te oceny bardzo nas zachęcają i same jesteśmy ciekawe, czy te smaki faktycznie będą na piątkę.
Tak. Czy też tak to ocenimy?
Sprawdzimy. Jak wygląda realizacja zamówienia? Wczoraj dostałyśmy menu na maila, które sobie wydrukowałyśmy na potrzeby filmu, ale można być też bardziej ekologicznym i tego nie drukować. To, co nam się podoba, to...
Rzeczywiście są podane niektóre wskazówki, czyli na przykład, żeby spożywać posiłki co trzy cztery godziny, a także żeby pić półtora litra wody dziennie. Także to na pewno na plus jest.
To, co mi się bardzo podoba, to informacja o tym, w jaki sposób przygotowywać dany posiłek, czyli na przykład zjeść go na zimno, a jeśli na ciepło, to jest wskazówka o tym, ile sekund podgrzewać w mikrofalówce. To naprawdę może być bardzo pomocne.
Mhm. No dla osób, które nie gotują, tak, nie znają się na tym.
Tak. Co dostałyśmy dzisiaj w naszych pudełkach? Ja na śniadanie dostałam y, kremową jajecznicę z pieczarkami, Agata podobnie.
Ja również.
E, ja mam dziewięćset sześćdziesiąt, siedemdziesiąt kalorii w tym śniadaniu, mam nadzieję, że to zjem.
Tak. Ja mam siedemset sześćdziesiąt, także myślę, że nie będziemy głodne po tym śniadaniu.
Są całkiem spore te śniadania. E, z kolei na drugie śniadanie obie mamy sałatkę owocową W której znajdziemy także na przykład melona.
Tak, także z, z nutą egzotyczności.
To bardzo ciekawe. Tak. Na obiad mamy roladę rybną z sosem cytrynowym i pieczonymi batatami. U mnie to jest około sześćset kalorii.
Mhm, u mnie to jest trzysta siedemdziesiąt kalorii, co też bardzo fajne, rzeczywiście podane są wszystkie składniki, które są użyte w daniu, także można sobie zobaczyć, z czego to zostało zrobione dokładnie.
Tak. Na podwieczorek miałam dostać waniliowe kulki mocy, ale chyba zaszła pomyłka i dostałam zupę drugą.
Ja dostałam.
W takich sytuacjach warto dzwonić do cateringu, informować, my na pewno się skontaktujemy.
Wyjaśniać, tak? Mhm, mhm.
Tak, także takie pomyłki się czasem zdarzają, trudno. Będę miała trochę bardziej warzywnie.
E, może się podzielę z Tobą waniliową kulką nocy, chociaż nie wiem, bo wygląda apetycznie.
<laughs> Mam nadzieję. E, więc ja mam dwie kolacje i na kolację obie mamy barszcz ukraiński z jajkiem.
Nie widać za dużo, widać, że rzeczywiście ma intensywny kolor, czyli...
Tak. Na pewno z wykorzystaniem wielu warzyw.
Tak.
Więc co, zaczynamy próbowanie. Jesteśmy już po testowaniu i przyznamy, że bardzo nam smakowały posiłki. E, zacznijmy od śniadania. Miałyśmy kremową jajecznicę.
Ja byłam troszeczkę sceptycznie do niej nastawiona, bo nigdy nie jadłam e, jajecznicy z jogurtem, ale muszę przyznać, że smakowała tak, jakby dopiero została e, przygotowana, rzeczywiście na świeżo, także...
Mhm. Tak, była naprawdę dobra i bardzo dobrze doprawiona przede wszystkim. To zasługuje na duży plus.
Tak, ani zasłona, ani niedosolona. No i miała, co tutaj bardzo ważne, ten chleb czystoziarnisty i no, był idealny.
Mhm. Tak, naprawdę śniadanie było na medal.
Bardzo dobre.
Drugie śniadanie to była sałatka owocowa. Y, owoce były bardzo soczyste, bardzo świeże.
Świeże, tak, także na pewno i y, nawet tą moją porcją mniejszą y, spokojnie można się najeść.
Mhm. Tak, e, jeśli chodzi o obiad, e, rolada rybna myślę, że jest bardzo dobrym pomysłem dla każdego, kto ma jakiś problem w stosunku do ryb.
Z jedzeniem ryb, tak.
<laughs> Tak, e, szczególnie, że była z sosem cytrynowym, który trochę przełamał ten smak.
Tak, no i mamy tu wszystkie smaki. Sos cytrynowy, czyli lekko kwaskowaty, pieczone bataty, które są słodkie, no i brokuł z migdałami, także wszystko rzeczywiście się dobrze komponowało w tym posiłku e, i było to bardzo, bardzo dobre.
Mhm. Tak, też w ogóle lubię obiady w sosie, szczególnie jeśli musimy je odgrzać, to nie jest suche, tak.
Nie było suche, nie było suche.
<clears throat> Waniliowe kulki mocy, tutaj Agata się ze mną podzieliła.
Tak, podzieliłam się z Asią. Rzeczywiście widać, że tych nasion chia nie, nie zostało pożałowane.
Mhm.
Jeśli chodzi o smak, no to czuć, że rzeczywiście to jest białkowe i że ma pastę tahini, także to było na pewno wyczuwalne.
Tak, może trochę za bardzo zbita konsystencja, ale no jest to na pewno coś, na co y, możemy czekać cały dzień, kiedy widzimy, że gdzieś tam w jakimś pudełku jest taka kulka mocy, to jest to bardzo motywujące, żeby dotrwać do tej części dnia i spróbować.
I wydawało mi się, że też ciężko byłoby się tym najeść, ale rzeczywiście ta konsystencja sprawia, że po jednej kulce myślę, że każdy miałby już wypełniony żołądek.
Mhm. Tak. <laughs> Kolacja. Barszcz ukraiński z jajkiem. E, przyznam, że w mojej sportowej wersji było dosyć dużo tych jajek w ogóle w ciągu całego dnia i tutaj tych jajek też y, do, do zupy było, było całkiem sporo.
Też było sporo. Mhm.
W mojej wersji było w porządku, ta ilość jakoś bardzo nie dominowała, tak?
E...
Czyli było trochę więcej tego płynu, u Asi było trochę więcej jajek właśnie.
Mhm. Tak. Sama zupa była bardzo domowa, smak był naprawdę wyważony.
Tak, tak jakbyśmy zostało to przygotowane przez jakąś gospodynię domową. <laughs>
Tak. Ogólnie podsumowując cały catering i dzisiejszy dzień z cateringu, który zamówiłyśmy, było przede wszystkim dobrze doprawione. Rzeczywiście te składniki wykorzystane e, zasługują na duży plus i myślę, że zamówiłybyśmy go ponownie. Szczególnie nam się podoba właściwie to, że otrzymuje się dzień wcześniej to menu z całym opisem, e, także...
Mhm, mhm. Tak, myślę, że rzeczywiście te posiłki zostały przygotowane przez kogoś, kto ma pojęcie na temat właśnie doprawienia i, i tego, jak to powinno, jaka powinna być tego konsystencja.
Mhm.
Także ja jak najbardziej jestem zadowolona i kupiłabym ten catering na, na dłuższy czas.
Tak, i faktycznie są e, te superfoods, e, tak jak na przykład były tak, miód manuka czy nasiona chia, więc też jak najbardziej zgadza się to z pierwotnym opisem cateringu.
Miód manuka. Mhm.
Także myślę, że wystawiłybyśmy piątkę spokojnie, zgadzamy się z oceną, która jest na Dietly i zachęcamy Was do spróbowania.
Polecamy. Tak, dokładnie.